Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie kopanie, na którym będzie versus chłopaków i dziewczyn, czyli będą trzy dziewczyny i trzech chłopaków. No i zobaczymy, kto jest po prostu lepszy, czy dziewczyny, czy chłopacy. Ogólnie starałem się wziąć osoby, które grają na podobnych poziomach, więc wydaje mi się, że będzie spoko. No i możecie w sumie się już przywitać.
Hej.
Hejka.
Hej.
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 A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania.
Tak, uwaga.
Okej, no i jesteśmy sobie już na kopaniu, więc możemy zaczynać kopać. Trzeba szybko tutaj kopać i ogólnie chłopacy kopią osobno i dziewczyny też. I zobaczymy, kto wygra. Wiadomo, że chłopacy to wygrają, ale może damy jakieś tam fory dziewczynom. No zobaczymy, zobaczymy.
Proste, że dajemy fory.
No my damy tam fory. Chyba że się stalking odpali, no to wtedy nie wiadomo, czy się nam uda wygrać, ale możliwe, że nie.
Nie no, jak Stalking się odpali, to nie mamy szans.
No ale może nie, może akurat się nie odpali. Nie odpali się stalking?
Jezu, ile tu chmur jest.
Nie.
Kurde.
Stalking komendę wpisała clear, wszędzie glina.
O! Powiedziała, że się nie odpali, więc zobaczymy, czy warto jej ufać na słowo. Ej, dobra, Strok, już kop, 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 kop.
Kopię.
Ja sobie jeszcze tutaj pozbieram tą...
Dobra, widzę, gdzie Strok kopie.
Tam gdzie wtedy kopię, nie?
Okej, czyli koło zwierzaków kopiesz, no spoko, spoko.
O, muszę wpuścić swojego bolca.
Pomóc ci, Strok, czy zbierasz na laser?
Zbieraj tak jeszcze, póki robię napływ, to jeszcze szybko.
Dobra. O, dobra, napływ.
No co jest? Czemu wy Dobra, nieważne.
Ja robię.
My dobrzy jesteśmy.
Jezus Maria, gdzie my kopiemy? A, my tutaj kopiemy.
Co się stało?
No i fajnie.
Mi jeszcze brakuje około, no 11 zoinów, żeby sobie kupić. O, teraz właśnie mi brakuje 10 zoinów, żeby kupić laser. A wam ile? Ile ma Stalking?
20.
Stalking ma 41. Kurczaczki, to za 50 teraz kupujemy.
Za ile laser?
Zbierę.
O kurde, to ja będę miał zaraz za 25 laser.
<laughs> Serio jeszcze dopiero za 25?
No. No bo Stalking mi wyczyściła całą glinę.
Kurde, to coś... No, ona czyści wszystko.
Ona jako sprzątaczka pracuje.
Czarny screen, glina.
No, ona lubi zmywać naczynia. Dobra, no i teraz chyba sobie już kupię laser za 50, proszę. Jest, starczyło mi, lecimy!
Pa co
Lecimy!
To chodź tu, ja idę po zwierzaka wtedy.
ona na czacie pisze? Pa co ona na czacie pisze?
Szybko lecę do was.
Jaka niemiła.
No, Stalking jest właśnie niemiła. No ale to chyba już każdy wie, dobra, więc szybko.
Bo one kopią szybciej, szybko, bo są do przodu.
Dobra, dogonimy, dogonimy, dawać.
Stalking jest miła.
Wszyscy kopiemy, wszyscy kopiemy. Dogonimy, dogonimy.
Może też...
A gdzie my kopiemy?
Mi glinę.
Nie wiem, gdzie wy kopiecie, ale zaraz wam pomogę. Jak będzie napływ, to jeszcze zostańcie tu i kopcie jakieś rdzenie zebrą i w ogóle.
Nam pomożesz?
Nie, wam nie pomogę. Dobra.
Szkoda.
Stal...
Wy macie Stalking.
O, mamy... <gasps> Mamy jaskinię.
My nie.
No my też mamy jaskinię, wiecie?
Nie macie.
Mamy.
My mamy piekło już ten.
My mamy... Tak.
To kopię co 6.
Wow! Nie wiem, ale jesteśmy też, mamy 48
Jest.
No.
poziom, więc jest dobrze.
Fajnie, ale mój pies.
Jesteśmy na równi na razie, ale kupcie laser, kupcie laser, panowie. O dobra,
Dobra, jeszcze
Brakuje mi...
chodźcie, tutaj będzie jaskinia.
Wiesz, mi brakuje? Jeden zoin.
To szybko, szybko.
Mam już.
No i chodź mi pomóż, teraz będzie jaskinia fajna.
Dobra.
Chodźcie, chodźcie, teraz będzie jaskinka.
Idę z laserem.
Okej, no to lecimy, lecimy, szybko, szybko. Jeszcze żeby sobie kupił Rainbow Fico, czyli właśnie flercio, więc spoko.
Co ile kopiesz ty?
No, spoko.
Nie wiem, kopmy co byle ile.
Co 5.
Co 5? Dobra, co 5 może być co 6.
Może być co 5.
Dobra, teraz do przodu.
Obojętnie, żeby się dało wyjść.
Ej, oni są do przodu o 3, o 3 dopiero, o 3, więc na luzaku możemy ich pokonać, nie?
Tak.
O, jaskinia będzie!
Dobra.
O, czy teraz będzie jaskinia? Nie, dobra, teraz trochę do przodu, może bombę damy.
No.
Dajmy jedną bombę.
Mogę jadać.
Daj bombę, dawaj bombę, już. Stawiaj szybko, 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 bo czas.
To weź tylko...
Szybko.
Stawiłem.
Jezu, ale teraz wyjście zepsujecie, jesteście ze na 4 się...
Dobra, dobra. To niezła jaskinia.
Dobra, o.
<laughs>
To nieźle.
To nieźle, ale mamy niższy poziom. Dobra, daję bombę teraz.
Jakaś
Daj na
Ej, mamy skarb tu!
ślizgawka tutaj, a nie.
O kurczaczki.
Co?
O, otwieramy bez nich.
Jak?
Nie no, nie otwieramy bez nich.
Ej.
Dobra, napływ robimy, dawać. Kopiemy koszmar, dawaj.
Co? Jak to?
Napływ, dobra, lecimy.
Nie.
Mamy napływ, jesteśmy chyba na razie pierwsi. Ej, szybko naprawa i wyjście. Strok, dobra.
Bo się daje na 4, a nie na 3.
Dobra, już, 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 już się da. Na spokojnie, wychodzimy.
Tam było cztery do wykopania, wykopałeś koszmar, debilu.
Kurde.
Koszmar też jest dobra. Ej, dobrze, trafiliśmy tą jaskinię, no bo od razu jesteśmy kilka tych klocków do przodu, nie?
No.
To jest akurat spoko.
Ale fajnie, wiecie.
Gdybyśmy nie dali bomby, to byśmy na nie byli. O, jestem pierwszy.
O, Dragon Trzyma mi przyniósł jeszcze koszmar. Dzięki, Dragon.
O Jezu.
O, jestem już drugi.
Jestem pierwszy.
Ja byłem pierwszy
A mi
O, a mi czeluść.
przed chwilą.
kamlox znów przyniósł sen.
Ej, dobra, no to nie wiem, czy kupić kieszeń, czy czekać z Epika. Dobra, ja kupię? Wy możecie chyba poczekać, nie? Nie wiem. Ja kupię.
Ale co kupujesz?
Kieszeń kupiłem.
Nie, aż mi nie stać.
Możemy iść po tego epika, czy nie?
No chodźcie, chodźcie, ale później się wracacie do swojej nory.
Gdzie wy macie?
Dobrze, dobrze.
No, później się wracacie, nie kopiecie nic innego.
Nie ma kradnięcia.
No właśnie, chodźcie tutaj.
Tylko skarb.
Siemaneczko.
O Boziu, ile osób.
No tutaj 6 osób.
Jest! O.
Aż tak dziwnie.
Ja nie mogę.
Coś.
Jak się Starkiem pcha.
Dobra, ale tutaj spotkanie jest.
Totalnie.
Kurde, jakiś tutaj.
Dobra, gdzie to jest?
Są wszyscy?
Ej, gdzie to jest?
Ej, chodźcie, chodźcie teraz. Ej, gdzie wyskoczyliście?
Gdzie to jest?
Do góry, do góry.
A, tu.
Dobra, otwieramy.
Dobra, jesteśmy przy...
Dawać, wszyscy są. Dobra, otwieramy.
O, dobra.
Wszyscy sobie otwierają i wracacie do siebie.
Dobra, otwieramy.
Już, już was nie ma. Już.
Ej, gdzie jest? Dobra.
Już!
Ej, będzie jaskinia na koszmarach, wiesz?
Już do góry. Dobra, kop, czeluść.
Dobra.
Dobra, kopmy.
Dobra, gites.
Gdzie to jest? Ej, gdzie my kupił?
Daję bombę.
Dawaj bombę, no, dawaj bombę.
Dobra, uciekam.
Ja dam dużą zaraz. Uuu, kolejny, kolejny.
Aha. Epic.
Nie.
U, jaskinia.
Ale to zaraz otwieramy sobie z nimi.
Ej, dasz na sprzęt, bo...
Dawać do piekła, do piekła dawać, let's go.
Nie!
Do piekła, dawać, szybko, dawać wy bomby.
Nie!
<laughs> Dawać, dawać.
Co ci jest?
No co mi kradniesz?
Mamy, mamy. Pierwsze.
No.
Teraz daję dużą bombę.
Nie drzyj się tak.
Patrzcie, daję tutaj dużą bombę. Patrzcie, jaki drop będę miał.
Serio.
Wow! Dobra, dawajcie tutaj bomby, dawaj strok. Dawaj flercio tutaj bombę dużą. To się nam zwróci zaraz wszystko.
Aha.
Kamil, stać ci na bombę?
Czy mnie stać na bombę? Już mnie na małą stać, jeszcze dam małą. Ej, rozkopujcie sobie, wiecie co?
A nie mam, mam kieszonkę na dzieci.
Co? Jakie TNT? Ej, chodźcie tutaj.
TNT jest piekło kozackie.
Ej, chodźcie po skarb tutaj na górę.
Nie, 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 chodźcie tutaj na razie. Dobra, to kopcie piekło, chodźcie, kopcie ze mną wszyscy piekło.
O nie, to najlepsze!
Tutaj. Dawać, dawać. O, jeszcze tutaj daję bombę.
Jest. Chodźcie tu.
<laughs> Ja nie mogę.
Sorry.
Chodźcie tutaj, dobra, no i teraz otwieramy, otwieramy.
Nie mam min.
Dobra, chodźcie, chodźcie mistyczne.
Mityczny, pierwszy mityczny, pierwszy mityczny otwieramy, no. Dobra, wszyscy są, otwieramy mityczny.
Jezus Maria, ale z was nuby.
Dobra, jest. I teraz
Ja.
Dobra.
legendarny gdzieś jest, szybko legendarny bierzemy.
Tam jest. Tu jest.
Widziałem go.
Gdzie jest?
O nie, jeszcze mam...
Ej, gdzie jest legendarny?
Ej, otwierają.
No Jezus, nie widzisz tego, nubie.
Gdzie?
Ej, wilko nie ma.
Ej, gdzie to jest?
Gdzie ty jesteś, nubie? Nub, gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Ej, mi się nie pokazuje! Ale dobra, ej, serio, ale wam się pokazuje?
Ale z ciebie noob. Ale z ciebie noob.
No.
No, pokazuje się nam.
Ja mam niewidzialny skarb, otworzyłem niewidzialny skarb, co jest? Tytuł odcinka, otworzyłem niewidzialny skarb, wow!
Ale z ciebie. Ta.
Dobra, no i tutaj.
Jezus, chodźcie po tego epika tutaj na górę.
Dobra, jeszcze po epika, to czekaj, daję bombę. Uuu, dobra, idę, idę, idę.
Szybko!
Chodźcie teraz wszyscy po epika, no. Wszyscy już są? Jesteście?
Bo gdzie to jest?
Tak.
Chodźcie po epika u góry, koszmar jest tutaj. Dawaj, Rainbow
Ej,
Czekaj, no.
Miko, szybko, żebyśmy mieli już wszystko.
dasz drabinę, Kamil, bo masz kieszonkę już.
Szybko!
No czekaj na mnie.
Chodźcie szybko. Dobra, no i otwieramy, dobra, jest.
No jest.
Otwieramy sobie.
Wow.
Odbieramy i teraz szybko lecę.
Wow.
Laser za 200.
Jestem szósta!
I dużą kieszonkę.
Jestem szósta.
Dobra. I teraz sobie kupuję wspaniały laser.
Klasa.
Uuu, nice. I teraz sobie... O! I teraz sobie kupuję 3 bomby i lecę se tam. Dobra, teraz szybko dam sobie bombę gdzieś w piekle.
Szósta!
Na przykład dam sobie...
Ej, mam 382 zojny, co kupować?
Laser, laser i bomby.
Laser, kieszonkę.
Bo kieszonkę mam podstawową.
To kup sobie kieszonkę jeszcze na 40.
A to kieszonkę za 200 sobie kup. Kieszonkę za 200.
Dobra, to kieszonkę za 200 i laser za 100, ta?
No.
Nie, lasera nie kupuj teraz, bombę.
Nie.
Bombę, a my ci pomożemy kopać.
Dobra.
No tak będzie lepiej.
Jeszcze.
Dobra, jeszcze tutaj kupię. Uuu, ale dropik dostałem masny. Ale tam kopię jakiś TNT. <laughs> A ja sobie daję bomby, bo ich nie stać na bomby. Ale...
A mnie stać na bombę jedną.
Ej, ja już mam prawie full kieszonkę. 30 kryształów.
Idź stąd, strok. No.
Strok, możemy kopać razem, nie? Dobra, kopię, dobra, kopię z tą, no.
No to gdzie ty jesteś?
Lecę za tą, no kop, kop. Gdzie teraz? Szybko wybieraj, dobra, szybko, szybko. No, teraz sobie kupię największą kieszonkę, nie?
Jezu, kot mi na nogę wchodzi.
O Jezu.
Dobra, ja mam już full kryształów i sobie wychodzę. Dobra, jestem pierwszy, a jeszcze idę oddać 30 kryształów. Kurde, nie umiem wyjść! O, udało się.
1,23 odbyt.
Chodź, Strok, i teraz co kupisz?
Nie wiem, mam 540.
Kieszonkę, kieszonkę, a jak cię nie będzie stać na bomby, to pokopiemy.
No dobra, to kupię. No jesteśmy tylko na dwie bomby.
Ej, Kamlox, jak coś to nie pokazuj mojego wyniku, daj tam cenzurę i tyle.
<clears throat> Dobra, ja kupiłem sobie największą kieszonkę i tylko mam na jedną bombę.
Nie mam na dwie.
Serio? Kurczaczki, tutaj masz jakieś lepsze kryształy.
A ja mam na 5. Jezus, jestem piąta, ale to nie mów.
Dobra, lecimy, lecimy tam. Ale i tak, Rainbow Vic... Ej, co? Jesteś ostatnia, Lilia?
Nie. Co?
<laughs> Dawaj, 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 flercio. Lecisz z nią, wygrywasz.
Weźcie mnie, nie denerwujcie już. Nie, nie.
<laughs> Strok, dawaj bomby jeszcze gdzieś tutaj.
<laughs> Ale sobie znów.
Ja dam sobie tu.
5 kryształów
Możemy
Prawie się.
mam już.
kopać, dawaj. Jakie, no trzeba kopać, musimy kopać, bo nie stać nas.
No kop tu.
Dawaj, kop ze mną szybko. Leć za mną, leć teraz za mną.
A mnie stać.
Na lewo.
Czekaj, idę z wami kopać, bo ja mam słaby laser, a...
O, chodź, pomóż, pomóż. O, chodź tutaj.
Gdzie tu mam dać? Dobra.
O, piekło jest tam, chodź.
Zaraz, zaraz, pierwsze tutaj, pierwsze tutaj, pierwsze tutaj. I teraz bierzemy piekło, dokładnie tak, panowie.
Jezu, prawie na parkour wlazłem.
Teraz na lewo, na lewo. Nie, nie no, nie mów, że wchodzisz na parkour, nawet tak nie mów.
Prawie, kliknąłem.
Teraz tutaj u góry, później trochę niżej. O.
I dajcie mi tu dać bombę.
Dobra, ja teraz już wychodzę i kupuję sobie bomby.
Jakim ten...
Też jestem pierwszy.
Fajnie.
Jak jesteś pierwszy? A drugi jesteś?
Właściwie drugi, bo pomyliłem się.
Ej, podkopują nas. Ale hamowy, ale hamowy. Co za chamy, widzicie?
Mówiłem, że cheaterzy.
My nas... Co? My was... Kto cię niby pokopał właśnie?
One nie umią kopać sprawiedliwie, ale hamowy, ale hamowy, widzicie?
No chyba nie.
Co mnie za...
Jakie są. <laughs> No, co za...
Ale podkopały.
Daję tu drabinę, czekajcie. No ale podkopujecie, no to co wy robicie?
Jakie?
Ej,
Nikt nie
Ej,
gdzie ja?
podkopuje.
dobra, kupiłem 6 bomb, lecimy, lecimy.
Cheaterzy.
Ja mam tylko 3.
Jezus Maria, ale...
Mam 424 T zojny.
To kupuj bomby, kupuj bomby.
Pewnie ten Flercio specjalnie podkopał i teraz na nas zrobiacie, także no.
Dobra.
Ta na pewno ktoś nas by nas podkopywał, no chyba my nie jesteśmy, dobra, nieważne, nie kłóćmy się, nie kłóćmy się.
Plus jeden.
Dobra, bombę szybko, dajemy tu bomby.
Jezus.
Weź tą bombę. Kamlox.
Ej, co jest?
Dzięki, dzięki. Ale ty też kop, wiesz sam.
Lepiej, żebyś miał dobry wynik.
Dobra, dzięki, dzięki.
O Jezus, co jest z nami nie tak?
Ej, wygramy to, wygramy to.
No.
Nie wygracie.
Trzeba sobie pomagać.
No dobra.
Wygrywamy to, wygrywamy, lecimy, lecimy.
One nuby są, to sobie nie pomagają, to przegrają.
Dokładnie tak jest. Dobra, ja sobie jeszcze z 25 kryształów zbiorę.
O nie, zginąłem.
Nic nie widziałem.
Co za noob.
I będziemy właśnie wychodzić. Tak do 30 w sumie uzbieram sobie koszmarków i będę wychodził. Jestem drugi, jestem drugi, ale kupuję sobie bomby i jestem pierwszy.
Kto jest pierwszy? Stalking?
Stalking pewnie, ale spokojnie, spokojnie, mamy na przewagę.
Ale co i tak one są...
X Gaming jest pierwszy.
Tylko Stalking ma dobry wynik.
No właśnie. W sumie na koszmarach już nie ma tak zbytnio też miejsca.
Dobra. No nie ma.
No chyba lepiej już, ale dobra, jeszcze jakoś tutaj...
Pro mapa.
Uuu, dropło mi coś.
O!
Dobra, może w sumie będę dawał jeszcze w piekle. Tylko nie no, w piekle nie ma miejsca. Kurczaczki, wszystko wykopane.
No tam nie ma miejsca.
No wszystko już wykopane, no dobra, na sny trzeba lecieć. Let's go na sny. Ono Stalking kupiła laser za 400 i zbiera na bomby.
Ale tak troszeczkę. Dobra. Ja tu daję bomby.
Jezus, nie wiedziałam.
Ja sobie też daję bombę na 78 poziomie.
Dwie bomby naraz.
Ja też.
I teraz dopiero odkryłem, że umiem dawać dwie bomby naraz.
Błąd.
Ja też sobie daję bomby. Uuu, tutaj jest dobre miejsce do dawania bomb.
No nie, szósty jestem.
To nasze wyjście błąd.
Czemu? A, bo nie oddałem, dobra.
Uuu, ale dobry dropik dostałem.
O Jezus Maria.
Ja się dziwię, czemu szósty jestem, a ja jeszcze nie oddałem kryształu.
Oddawaj szybko kryształy, musimy wygrać.
I 16 kryształów z jednej bomby to dużo.
Spokojnie.
16, no w sumie, ale na koszmarach to chyba normal.
Uzupełnię sobie. O, ale miałem dropik. Ale miałem dropik z 10 kryształów koszmarów.
To teraz ja wychodzę. Ej, musimy to wygrać, musimy. Dawać, dawać.
Na spokojnie.
Na spokojnie właśnie, dokładnie, dokładnie. Spokój jest najważniejszy.
Nie.
Dobra, ile? O, stać mnie na w sumie 7 bomb, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, daję tutaj szybko bomby.
<laughs>
Ej, w sumie na tym to będę dawał dwie bomby naraz, żeby mi się to bardziej opłacało. Cyk,
Pozdrawiam.
Dwie bomby naraz, let's go.
Czekaj, oddaję kryształy, powiem, który jestem.
Dobra, powiedz tam, pochwal się.
O, teraz tak się pozdrawiam strokę i teraz czas ma.
O,
Pozdrawiam Strokę.
Co? Szósty jak?
a ja piąta.
Uuu, coś tutaj za wolno robisz, wiesz? Za wolno, trzeba to szybciej, szybciej.
A ja piąta.
Ja jestem pierwszy.
Czekaj, już idę dawać bomby.
Ha, ha, ha.
No, sprawnie, sprawnie musisz to robić, wiesz o co chodzi.
Jezu, co ja robię?
Jezus Maria. Dobra, idę teraz na...
Ja już tutaj idę na sny dawać bomby i już nie macie szans totalnie.
Chodź właśnie tutaj, gdzie mamy taką jaskinię tutaj, widzisz, tu sobie dawaj gdzieś bomby. Ja teraz idę oddać 60 kryształów.
Właśnie jest. O, no to nice.
No. Na razie jestem drugi, ale ścigam się ze Stalking, nie?
Jaką stalking?
No spokojnie.
Co? Ty jesteś pierwszy? Strok?
No.
A, myślałem, że ze Stalking się ścigam.
Okej, jestem Maja.
<laughs> Siema.
Jak będziemy wszyscy na podium, jak będziemy wszyscy na podium, to i tak to wygramy.
Stalking, my chyba o czymś nie wiemy.
No. Ale później wszystko
Więc wystarczy, że będzie...
Weźcie mnie nie denerwujcie.
podliczymy, więc staraj się, staraj się.
No właśnie się staram.
Dobra, teraz sobie kupiłem 9 bomb i lecimy.
O, tu będzie dobry dropik.
Nie.
Ale tutaj sny już rozkopane, co jest? Co tutaj? Jakiś Armagedon.
Spocone kopanie z widzami.
Jezu, znowu wyjście popsuł.
Co?
Tako.
Co już nam ktoś wyjście popsuł? Masakra.
No drabinę ktoś nam wykopał.
O Jezus.
Dobra, gdzie mogę dawać bomby jeszcze?
Dobra, idę oddać 30 kryształów.
O Jezus Maria.
Bo już nie mam bomb, a muszę jakieś kupić.
Ej, ale już słabe dropy dropią.
Nie mam po 10.
No, ale już się kończy miejsce zaraz na promienie. Nie no, na promieniowanie się nie opłaca, lepiej już iść do piekła, nie? Ej, no kto mi tutaj zabrał?
No.
Stalking, Jezu! No i teraz zginąłem przy Stalking! No bo ja nie mogę! Ja nie mogę!
Zgłaszamy stalking.
Wzięło mi 20 kryształów! Nie no, ja nie chcę bomby, ja.
Znaczy stalking.
To powiedzmy, że to takie fory jej daję, nie?
Niech se wzięła, niech se wzięła, dobra.
Ty, bo ja nie mogę być najgorszy na kopaniu.
No właśnie. Wyprzedzi na przykład Lilię czy coś.
Tutaj trzeba...
Ja nie mogę być najgorsza, nie, to jest...
Nie no, możesz, ty jesteś dziewczyną.
Zginąłem.
Ty też zginąłeś, no nie mów, nie mów, bo zaraz to przegramy.
Nie no, nie przegramy, spokojnie.
Mam jeszcze 15 bomb. Dam radę.
Co, 15 bomb masz?
No.
No, bo oszczędzam, nie jak ty nasrasz.
O kurczaczki.
No, Stalking nie kradnie mi.
No właśnie, Starking kradnie teraz wszystkim.
Ja się nie kradnie, tak podchodzi do tych moich
Właśnie Stalking kradnie, no to
No właśnie tak
bomb.
chodzi.
podchodzi, nie? I że ten, że niby chce wziąć, ale nie wiem czy...
I jeszcze niechcący, no.
Dobra, kupuję sobie 8 bomb.
Nie denerwuj mnie.
Jezu, ale przez to zginięcie teraz mam dużo kryształów na minusie.
Ja jestem na razie pierwszy, mam wynik 7000.
Idź stąd, Rainbow Beach, czy tam jakoś tak.
Ej, a Starking ma ile? Co? Jaki Starking ma wynik? Co? Ej, Strok, popatrz jaki mają wyniki, my to wygrywamy na luzaku.
No to...
Weź się z nas nie śmiej.
I to jest moje najgorsze kopanie, jakie miałem.
Ja tak samo.
Ale dobra, my sobie we dwójkę ze Strokiem radzimy.
No.
My tutaj wszystko odrabiamy, straty.
To mogę wam teraz bomby dawać po prostu.
Dobra, tutaj daję jeszcze bombę i teraz mam, o, 60 kryształów. No i sobie, jeszcze sobie wykopię tutaj kość i sen, nie no. Sobie wykopię koszmar i czeluść.
Ale co mnie noob.
Kamiś UW.
I też.
Dobra, wychodzę sobie teraz.
Totalnie nie wiem, gdzie jest teraz wyjście.
Jezu, ale ktoś tutaj wykopał wszystko, że...
Już mam prawie wynik 8000.
Jest tu tak... Tu jest tyle pobombowane, że nie wiem,
No to już
No,
gdzie jest wyjście nawet.
wygrałeś z nim.
nasze wyjście jest takie porozwalane. Ktoś drabinę nam rozwalił, nie? Ale...
O, dobra, Gites, jesteś...
Ja jestem teraz na minus.
Widziałem cię, jak wchodziłeś. Ta.
Dobra, daję tu jeszcze bomby trochę teraz wyżej, na 70.
Kamlox, zepsułeś nam wyjście, ty!
Co ja?
<laughs> Jak zginęła?
Gnoje.
Co zrobiła?
<laughs> Dobre.
Dwa.
Nie denerwuj mnie już.
Ja se daję bombę, <laughs> a ta wskoczyła.
O nie.
Co ty robisz?
Jezus.
O, dobra, Gites jestem.
Co? Gdzie jest nasze wyjście?
No właśnie, tu nie ma waszego wyjścia. Ty mówisz, że wyjście wam popsułem.
Jest! Jest!
Nie, to jest całkiem gdzie indziej.
Jest tutaj! Tutaj jest.
Czyli całkiem gdzie indziej.
Tu już miejsca nie ma gdzie dawać.
Nie. Zepsułeś nam po prostu.
A o, kurczaczki, ale my też mamy zepsute wyjście.
To totalnie.
No i dobrze ci tak.
No ale ja umiem wyjść na przykład. Ej, dobra, to może lecimy sobie po jakiś dobry wynik może. Będę pierwszy, to będę w sumie szczęśliwy, nie? O dobra, to a nie no, Dragon jeszcze mi nie przyniósł kryształów, a ja ten Dragon.
Nieważne, kto będzie pierwszy, ważne, żeby chłopcy wygrali.
No ja już mam 8400 wynik.
No to PogChamp już wygraliśmy.
No, proste, że tak.
O nie, spadłem do piekła. A nie, jeszcze nie do piekła.
Ciekawe, jaka będzie ogólnie przewaga punktowa.
Zaraz.
No ja już to nie wygram.
No ze mną nie wygrasz, bo ja tutaj szybki jestem.
Nie, bo ja zginąłem.
A to i tak się nie
Nie no,
Ja też zginąłem.
opłaca, żeby ktoś z kimś wygrywał z
Stalking!
Tak.
naszej drużyny.
Co wy do niej macie?
No rozwaliło nam wyjście całkiem.
Bomby daję.
Właśnie, więc ona jest grzeczna i
Była bomba na nasze wyjście.
Ta?
miła.
<laughs> Dała bombę na nasze wyjście, centralnie pewnie jeszcze.
<laughs> Tak, jeszcze czego?
Niechcący.
O, 2 minuty.
Jezu, zaraz.
<laughs> Tunel robi? To nie jest tunel.
Idź stąd. Siema.
Ej, co mi tutaj...
O fuck, ała!
Sorry, sorry, ale ja tutaj daję dwie bomby naraz.
Idź. No!
Ja się odsuwam,
Oj, ktoś tutaj zginął chyba. O dobra, oddaję teraz kryształy.
żeby nie dostać bombą.
Lecimy sobie po 9000.
O, dobra, gites. Ej, te wyjście jest teraz łatwe do wychodzenia.
Ja nie dam rady nawet chyba 8.
No, wyjście jest spoko.
Ej, gdzie jest? Dobra, wy macie.
Tylko te końcowe, co rozkopały.
Ej no, ale tutaj... O, tunel jest, tunel tu jest. Ej, kto daje już na tych glinach?
O, fajne wyjście macie.
O, Kamistara, bo już wiedzą, że końcówka, no. Ej, dobra, jaki miałem teraz wynik? Ej, już sobie zobaczę tabelę. Strok 7777 punktów. Czyli mój wynik plus ten to jest no coś około 18 tysięcy, trochę mniej, chyba 17 800.
Fajne wyjście macie, wiecie? Gdzie skarb?
I Rainbow, czyli plus 4.
Gdzie skarb? Daleki.
Czyli mamy jakieś
Gdzie skarb?
20, nie.
Dobra, nie ma.
20 tysięcy wyżej.
21 tysięcy, 22 tysiące.
Patrz, jak mi mało brakuje.
Ej, to zaraz tutaj obliczymy, a ile mają tak na szybko te...
O!
Stalking ma 5. Dobra, to my to wygraliśmy.
Ja się nawet nie starałam na genomie, więc
Weźcie. Ja
No to
nie
też.
wygraliśmy.
spodziewaj ani nic.
Ale weź cenzurę na moje.
Jeszcze ogólnie teraz się pewnie pojawi, ile mieli chłopacy, ile właśnie miały dziewczyny, ale to na końcu, jak już
O, dobra.
O, mam 8000.
będzie tabela końcowa. Chłopacy, dokładnie chłopacy.
Chłopcy, a nie chłopacy.
Zerowo.
Chłopcy, chłopacy.
Gdzieś skarb jest chyba.
Osiągnięcie życiowe.
Dziewczyny i dziewczyny.
Dobra, 9200 mam, wow. Strok ma tutaj 8000, to już jest końcowy wynik. Stalking ma 5088, Lilia ma 4690, Kamistar ma 4615 i Rainbow Vico ma 3940.
Dobra.
Tutaj macie moje kryształy, więc naprawdę kopanie było fajne. I jak wam się taki w sumie versusik spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!